Siemanko, siemanko, tu Jagoda z Fit Burgera. Macie taką sytuację, biegacie, załatwiacie, latacie po mieście, ósma, szesnasta robota, potem trening, potem to nie masz czasu zjeść. Dawaj do Żabki, pokażę ci, co warto zjeść. Mieszanka orzechów włoskich, szybka przekąska, duża zawartość białka, duża zawartość tłuszczu. Serek wiejski, zazwyczaj są w promce, bierzesz dwa, otwierasz, nie potrzeba łyżki. Jeżeli nie jesteś uczulony na laktozę i nie masz z tym problemu, skyr piątnicy. Duża zawartość białka, trochę więcej węglowodanów. Alternatywą może być skyr bakomy, Müllermilch z dużą zawartością proteiny. Potrzebujesz więcej energii? Do serka chleb żytni razowy. Unikaj białej bułki, pasztecików, bagietki czosnkowej. Jeżeli nie lubisz chleba, do serka wiejskiego wafle ryżowe. Świetną alternatywą do chleba czy do waflów ryżowych jest też hummus. Są różne smaki. Nie każdy lubi, ale bardzo zdrowe. Wysoka zawartość białka, tuńczyk w sosie własnym. Pamiętaj, nie w oleju. Alternatywą do chleba i waflów ryżowych może być też szynka. Właśnie ta zawiera dziewięćdziesiąt siedem procent piersi z kurczaka. Świetną rzeczą, którą niedawno się pojawiła, to te proteinowe posiłki. Wysoka zawartość białka, odpowiednia ilość węglowodany i tłuszczów. Fajna rzecz, te szociki zawierają adaptogeny i kofeinę. Fajnie pobudzają. Piwka nie. To trucizna. Pokazać Wam najzdrowsze chipsy, które najlepiej wpłyną na Waszą dietę i na Wasze samopoczucie? Żadne. Jeżeli po zjedzeniu posiłku nadal jesteś głodny i nadal masz problem z głodem, odczekaj dziesięć minut. Niech do mózgu dotrze informacja, że jesteś najedzony, a jeśli nie, pij jak najwięcej wody.